Witajcie! Dzisiaj zrobimy zajebiste Sizzling Hot Buffalo Tabasco Beef Jerky, czyli suszoną wołowinę z Buffalo Tabasco. Mam tutaj taką piękną ligawę, no trochę przerośnięta żyłkami, ale to wykroimy, jak będziemy kroić na mniejsze kawałki, ale najważniejsze marynata. Także odrobina naszego Buffalo Tabasco, jak widzieliście poprzednie filmy, nie do kupienia w Polsce, znaczy do kupienia u nas, ale z dostawą z zagranicy. Także nalejemy sobie szklaneczkę. Op! Także tego nie żałujemy. Pychotka. No i do marynaty warto dodać odrobinę cukru. Mamy tutaj portugalski cukier, także tabasco z amerykańskiej Luizjany i odrobinę soli z Wieliczki. Nic więcej nie trzeba, chociaż pełna dowolność, można eksperymentować to co lubi. Bardzo dobre też są z sosem teriyaki. Zamiast soli można użyć trochę sosu sojowego, ale nie bardzo chcę rozcieńczać, także łycha cukru, jakieś pół łyżki soli. Miąchamy. O, jest ogień. Będzie dobrze. Także ligawę kroimy dowolnie. Niektórzy preferują w poprzek, niektórzy wzdłuż. Ja jestem ze szkoły, gdzie kroimy wzdłuż. Mniej więcej na paski. Sorry, ale tabasco jednak powoduje ślinotok. No, popiję sobie szklanką wody. Nie róbcie tego w domu. Jak ktoś nie jest przyzwyczajony do ostrego, to woda wzmaga tylko uczucie, bo rozprowadzi tą kapsaicynę po ustach. Lepiej użyjcie jakiejś śmietany, jogurtu. Natomiast hardkory piją wodę. Ok. Także wracając do ligawy, pokroimy wzdłuż włókien na paski mniej więcej pół centymetra. Niektórzy preferują takie cieniutkie, 2-3 mm, ale wtedy wysuszy się na wiór. Ja jednak lubię, jak to mięso stawia opór zębom. Zamarynujemy przez noc w tym naszym tabasco z cukrem i z solą. Jutro wrzucimy do suszarki do grzybów jakieś 4-5 godzin i powinno być idealne.
I nastawione. Z góry trzy tacki wersja Tabasco, a te dolne dwie dodatkowo jeszcze z teriyaki i posypane czosnkiem. 4 godziny suszenia i nasze beef jerky prawie gotowe. Tutaj w wersji Tabasco, tu obok teriyaki. No myślę, że potrzebuję jeszcze z 2, z 2,5 godziny, ale tu jest taki kawałeczek cieniutki był. Myślę, że już będzie można spróbować. Zajebiste. I może jeszcze kawałeczek teriyaki, też taki mniejszy, w miarę wyschnięty. Potrzebuję jeszcze jednak trochę czasu, bo środek jest w miarę miękki, a powinno się kruszyć, ale powoli dochodzi. Ale smakowo też bardzo dobre. Tak, także 22, jak słyszycie, suszarka chodzi nadal. Jeszcze 2 godzinki, akurat o północy skończy. I na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.